Co tam? Co tam, Kevin?
Siemano. Tak właśnie myślę, co powiem i chcę jedno powiedzieć, jak kolejny mecz w okręgówce. Więc no tak, no pamiętamy, nie? dwa jeden my tu przegrali po nieszczęsnej czerwonej karteczce naszego ukochanego Janka. Jedziemy tam do nich, no a co, tam Rafałek od nas gronie, więc mam nadzieję, że go dzisiaj mocno przykryja i, i w topie nie będzie, nie? Młodzi odpalili po ostatnim meczu, więc, więc wzorowo.
No akurat byle utrzymaj te dwadzieścia trzy punkty, forma musi być.
Oczywiście, że tak. Jasne, że tak.
No z Rafałkiem co? Z Rafałkiem grałeś, to wiesz jak grał, no.
Mam nadzieję, że mi pożyczy pistolet przed meczem. Troszkę potegować nóżka, więc mamy to.
Co Rafał, co tam słychać u ciebie?
Dobrze, po zwycięstwie ostatnim jest lepiej od razu, nie? Od razu się lepiej jedzie na mecz, od razu się lepiej trenuje. Teraz to utrzymać i...
Grałeś tu kiedyś na Rogoźniku?
Nie kojarzę. Pewnie jakiś mecz się zagrało dawno, ale nie kojarzę.
Widzę nowy obiekt jakiś.
Obiekcik nowy właśnie, tak wjeżdżam, patrzę, nowa droga, nowy...
No.
Yy, no boisko takie trochę.
No trybuna jest nowa, ale brakuje jeszcze, jeszcze budynku według tam projektu, co oglądałem.
No, no. Zobaczymy, jak boisko będzie wyglądało, nie?
No boisko tam trochę tak kwiatków jest.
No właśnie też tak, to pierwsze co mi się rzuciło w oczy, ale... Grunt, żeby było równe i...
Będziesz miał co, będziesz miał co robił, może dla żony coś tam pozrywasz.
Ja, ja.
Te incognito.
Rafcio, no pół roku my się nie widzieli.
Siemanko.
Co tam słychać?
No widzisz, lekko kontuzja, dziecko mi się urodziło.
No właśnie, i jak to, jak to rozwiązanie w końcu wyszło?
Do przodu. Bardzo dobrze. Mar- Marcelek się urodził.
A imię? Marcelek jednak.
Marcelek jednak, no.
Czyli jednak nie Miłosz.
No jednak nie Miłosz, bo e, zastanawialiśmy się, no ale, ale jednak e, Marcelek, no.
Ważne, że na M, nie?
Ważne, że na M, dokładnie.
Co, Żaneta dzisiaj będzie?
Będzie, no. Będziesz, będziesz mógł ją tam pokamerować troszeczkę, ona się na pewno ucieszy.
Będzie wspierać. No, pogadamy z nią. A ty jak tam forma?
No, pokażemy na boisku, nie? Zobaczymy, jak to będzie.
Skupić się, ja też nie będę grał wam takich piłek, jak będziecie mieli przeciwnika na plecach, bo to lepiej jest Unikać ryzyka, tym bardziej na takim terenie, jakbyśmy grali gdzieś równiej, no to wiadomo, można, ale grunt, że to samo macie zagrać, to, to samo mamy zagrać co ostatnio. No to taka sama, taki sam poziom ambicji, walki, chęci zwycięstwa. W ostatnim meczu się, się dobrze, i humor dobry, i się dobrze człowiek czuł, od razu się lepiej idzie na trening, więc utrzymajmy to, to tempo, tą intensywność, tą grę z poprzedniego meczu i jedziemy dalej za ciosem, panowie, dziś.
Dzień doberek, a tak jeżdżę tą kamerą w tą i z powrotem, mówię, szukam tam blondynki z brzuszkiem, a tu brzuszka już nie ma.
Jest! No gdzie jest brzuszek? Zobacz, jaki duży.
Co to za bobasek? Co słyszałem, Rafał już mówił, że nie ugrał Miłosza.
No nie, Marcel został. <laughs> Ale spoko, z pierwszą marchewką wprowadzamy pierwsze treningi indywidualne. <laughs> Nie, Marcel?
Będzie piłkarz.
Nie? No nie ma wyjścia, nie?
No, po ojcu musi być.
<laughs> Zobaczymy. Zobaczymy.
Po dziadku.
Halo, zobacz, co tu jest? Kamery ty jeszcze nie widziałeś.
Tata. Co to za mały bobas?
<laughs> A dobrze, w porządku, nie?
Jak zdrówko?
Powie się dobrze, także to najważniejsze. Grzeczny jest, w nocy nie daje spać.
Nie daje?
Normalne, nie?
No normalne no.
<laughs> Masz dwójkę, to wiesz.
Macierzyństwo no.
<laughs> Masz dwójkę, to wiesz, jak to wygląda. No ale w ciągu dnia jest grzeczny, a szczególnie przy ludziach, także.
To na spokojnie no.
Nie?
Spokojnie Kebo! Spokojnie Kebo! Pomóżcie mu, brawo Kasza, brawo Kasza! Zostań, Kebo, zostań!
Ko, żarło, żarło i przestało żreć.
Przestało teraz i wszystko siadło, no.
Hmm. Szczęście, co?
Nazwijmy to szczęście.
Ale nie po naszej stronie.
Nie po naszej stronie całkowicie.
Ty, w tamtych kulisach, jo, nie wiem, każdy mi godał pani Ania. A się okazało, że żona to jest Wiola.
Wiola, Wiola.
Następnym razem to zmienimy u siebie.
Dobrze, to się postarej.
Co gubi, nie tym razem.
Kurwa, no staramy się, ale nie wychodzi to, no. Jeszcze ten przeskok o te dwie ligi to jest wysoko, kurwa, wysoka różnica.
No ale w młodzieży, wiesz, jest potencjał.
No ambicji nie brakuje, ale umiejętności piłkarskich, jak widać, jeszcze trochę brakuje, także no cóż możemy więcej powiedzieć, no.
No w sobotę zagramy u siebie, no tam trzeba zapunktować.
No u siebie lepiej zawsze, nie, mimo wszystko, ale na wyjeździe też trzeba punktować i to z każdym rywalem, to każdy jest do ogrania, no. Będziemy się starać do końca to przycisnąć jakoś, punkty pozdobywać, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. No.